Witam wszystkich serdecznie na czytaniu kart Tarota z talii Mermaid Tarot na miesiąc luty dla znaku bliźniąt. Bliźniaczki, już tasuję dla Was karty. Jedna wyleciała. Bardzo często wylatują mi pierwsze karty właśnie. Na znak luty, dla znaku bliźniąt, luty dwa tysiące dwudziesty drugi. Luty dwa tysiące dwudziesty drugi dla znaku bliźniąt. Drogie bliźniaczki, co u Was słychać będzie w miesiącu lutym? Znak. Mhm. Praca. Ok. Miłość. Mhm. Single. Mhm. Oraz co jest przed Wami ukryte i jaka jest rada. Dobrze. Drogie bliźniaczki, jeżeli chodzi o Was samych w miesiącu lutym, wygląda na to, że miesiąc ten będzie dla Was dość pracowity. Dość pracowity. Będziecie się również mogli, może, być może macie troszeczkę problem, to, to nie jest problem lub bardziej jest to stresor. Stresor w postaci mężczyzny. Może być to dla Was na przykład szef, może być to dla Was ojciec, może być to dla Was starszy brat. Jest to osoba, autory-, która posiada autorytet i no, wygląda wszystko na to, że ta osoba może Wam zlecać jakieś zadania i tak jak na przykład w roli ojca, to zawsze, jak to mówi się, jesteśmy dziećmi, zawsze rodzice mają rację, także być może właśnie będziecie mieli takiego stresora w lutym. Jest pokazane, abyście wyciągali z tego wnioski, wyciągali z tej relacji wnioski. Jeżeli chodzi o pracę, wygląda na to, że większość bliźniąt jest niezbyt zadowolona ze swojej pracy i nawet wygląda na to, że niektóre bliźnięta zdecydują się na odejście z pracy, aby znaleźć swoje szczęście. Może być to inna praca, która będzie dla Was po prostu spokojniejsza.
Tak, która będzie po prostu dla Was takim spokojem i, i, i harmonią. Jak będziecie przychodzili do domu po, po pracy, to nie będziecie się zastanawiali, co jutro może Was tam, bliźniaczki kochane, czekać. Jeżeli chodzi o samopoczucie, samopoczucie właśnie będziecie troszeczkę tak na rozstaju dróg i będziecie zastanawiali się, którą stronę wybrać, czy prawą, czy lewą. I jest pokazane, że Wy podejmiecie decyzję w tym miesiącu już, także zdecydujecie się na to. Może, być może jeszcze e, będziecie potrzebowali troszeczkę e, porozmawiać ze swoimi bliskimi, co oni sądzą na ten temat, abyście, przepraszam, abyście e, mogli e, popatrzeć na to z innej per- perspektywy. Jeżeli chodzi o, e, o, już Wam powiem, o singli, jeżeli chodzi o singli, no to single e, mają pecha w miłości. Single mają pecha w tym miesiącu i nie, nie zanosi się na to, żeby e, mogli spotkać jakąś e, bratnią duszę, osobę, e, z którą by mogli spędzić e, resztę przynajmniej najbliższego czasu e, lub życia. Jeżeli chodzi o co jest przed Wami ukryte, przed Wami ukryte jest, przed Wami ukryte, jeszcze sobie dołożę jedną kartę, no jest to dosyć niezbyt dobra energia. Przed Wami jest ukryte, że Wy jesteście czymś związani. Wy jest, macie zamknięte drzwi przed sobą i nie możecie się zbytnio rozwijać i to może mieć związek właśnie z Waszą pracą, dlaczego może będziecie właśnie podejmowali decyzję taką, a nie inną, aby zmienić pracę. Ale moi drodzy, kochani, jest taka zazwyczaj no, dobra rada, najlepiej, żeby zmieniać pracę, dopiero wtedy decydować się na odejście, zgłaszać, zgłaszać w pracy, o to głównie chodzi, dopiero jak już mamy coś innego w zanadrzu przynajmniej. Także chyba że nie ma takiej możliwości, no to już wtedy jest całkowicie też inna sytuacja. Jeżeli chodzi o rady dla Was, radą dla Was jest, aby podążać za swoimi pragnieniami, abyście cieszyli się życiem, a wszystko dobrze się ułoży i byście po prostu szli swoją własną drogą, a nie czyjąś. Bardzo, bardzo szybko, moje drogie, kochane bliźniaczki, te czytanie na miesiąc luty poszło. No, aż wypowiedziałam tutaj już wszystko. Jeżeli chodzi o, o ten miesiąc luty, także nic skomplikowanego. Dosyć dużo pracy, stresor w pracy, podjęcie decyzji, zostaję, odchodzę, szukanie nowej pracy, Takie życie w takiej niepewności, szczególnie w, już minęło, ale prawdopodobnie na, na początku miesiąca właśnie w takiej sytuacji możecie się znajdować. Jeżeli chodzi o singli, tutaj nie, nie zanosi się na żadną miłość w tym miesiącu. No i, i to, to jak, no bardzo szybko poszło, powiem Wam szczerze. Chciałabym <laughs> jeszcze coś powiedzieć, no ale wszystko już powiedziałam. Także jeszcze zobaczę, co jest z przełożenia. Z przełożenia goń za marzeniami. Goń za marzeniami. E, także nie krępujcie się. Tylko wszystko, żebyście dobrze sobie przemyśleli i bez pochopnych decyzji jak najbardziej, bo nie mogę tego doradzać, aczkolwiek sami musicie podjąć decyzję na ten temat, ewentualnie mm, mogę Wam doradzić właśnie, żeby najpierw rozejrzeć się za innymi możliwościami, zanim y, zamkniemy drzwi w, w naszej pracy. Dobrze, kochani, więc to by było na tyle dla bliźniaczków. Zapraszam do lajkowania, do komentowania, do subskrybowania mojego kanału. Będzie więcej czytań. Zapraszam również na inne moje filmy. Jeden jak na razie jest dodany właśnie filmik o takiej pogadance. Miniaturka to jest taka na czarnym tle otwarta książka. Są tam dosyć ciekawe rzeczy właśnie, jak można rozpoznać na przykład urok. Także czasami warto jest po prostu dla swojej własnej świadomości wiedzieć mniej więcej, jak to może przebiegać, bo czasami zastanawiamy się, o dlaczego mi nie idzie, dlaczego mi to nie wychodzi, tamto nie wychodzi, a nie zwracamy uwagi na po prostu inne aspekty. Czy obwiniamy na przykład siebie? Może niekoniecznie powinniśmy obwiniać siebie, tylko powinniśmy zwrócić uwagę na to, czy na przykład przedmiot, który nie dostaliśmy od znajomego też na przykład w prezencie nie jest przez tą osobę zaklęty, bo tak naprawdę źle nam ta osoba życzy. No, różnie może być. Także dlaczego nie? Spróbować zawsze można i dla poprawy sytuacji, jeżeli ma być lepiej, jak najbardziej. Także dziękuję Wam serdecznie jeszcze raz za obejrzenie mojego filmu. No i zapraszam do oglądania kolejnych. Trzymajcie się, pozdrawiam gorąco moje kochane bliźniaczki. Cześć!